20 lat współpracy Exclusive Networks i Fortinet to okres szczególny. Kiedy w 2003 roku podpisywaliśmy umowę z firmą Fortinet, świat wyglądał zupełnie inaczej. Polacy niechętnie korzystali z bankowości elektronicznej, Polska nie była jeszcze w Unii Europejskiej, pojęcie mobilnego internetu było tylko teoretyczną definicją, a cyberkonflikty nie istniały. Przez te 20 lat wspólnie z naszymi partnerami w aktywny sposób uczestniczyliśmy w transformacji cyfrowej naszego kraju. Projekty handlu elektronicznego, projekty elektronicznych zeznań podatkowych, projekty takie jak zapisy dzieci do przedszkola, szybkiego internetu dla szkół podstawowych i wiele, wiele innych obszarów, które poddały się cyfryzacji, nie byłyby możliwe, gdyby nie wiedza naszych partnerów i gdyby nie wiedza naszego dostawcy, firmy Fortinet. Wszystko, co osiągnęliśmy, udało się dzięki wysokiej wiedzy technologicznej naszego partnera, który pozostaje niekwestionowanym liderem cyberbezpieczeństwa wśród producentów. Ale dzięki naszym partnerom udało się przekazać tę wiedzę do użytkownika końcowego. Wiedza na temat cyberbezpieczeństwa 20 lat temu nie istniała. Użytkownicy końcowi nie zdawali sobie sprawy z zagrożeń, również dlatego, że internet nie był medium masowym. Dzisiaj, w czasach, kiedy Facebook jest dużo silniejszym medium niż dowolna gazeta czy kanał telewizyjny, zagrożenia cyberbezpieczeństwa są zagrożeniami również o charakterze strategicznym, politycznym. Konflikty zbrojne, które targają całym światem, ale przede wszystkim ten, który toczy się za naszą wschodnią granicą, powodują, że każdy w Polsce musi zmierzyć się z zagadnieniem cyberbezpieczeństwa. Przez te 20 lat transformacja cyfrowa polskiego społeczeństwa, życia gospodarczego, społecznego, politycznego doprowadziła do tego, że zabezpieczenia są rzeczą niezbędną. Przychody firmy Fortinet w Polsce wzrosły ponad 150 razy.
A nowe zagrożenia spowodowały, że rozwiązania Fortinetu stają się jedynym sposobem na bezpieczne prowadzenie biznesu czy zarządzanie państwem. Dzisiejsze spotkanie było dla nas okazją nie tylko do celebracji 20. rocznicy. Było też okazją do wymiany doświadczeń, zarówno tych w kuluarach, jak i bardzo ciekawych prezentacji dotyczących zagrożeń w produkcji oprogramowania czy technologii OT. Specjaliści zajmujący się tymi nowymi zagrożeniami przybliżyli nam, co trzeba zrobić, aby cyberbezpieczeństwo nie było skoncentrowane tylko na infrastrukturze informatycznej. Przyszłość bezpieczeństwa zależy od kompleksowego podejścia do wszystkich warstw, od warstwy sieciowej do warstwy aplikacyjnej. Powszechność IoT, której spodziewamy się w ciągu najbliższych lat, spowoduje, że infrastruktura krytyczna stanie się najważniejszym elementem ochrony cyberbezpieczeństwa. Dziękuję naszym klientom za dotychczasową współpracę, a wszystkich, którzy nie mieli jeszcze okazji współpracować, gorąco zapraszam do kontaktu. Do zobaczenia na naszych seminariach.